Czy istnieje alternatywa dla seminarium Planowanie finansów osobistych? Jak podnieść standard życia, obniżając koszty? Oczywiście, że istnieje, ponieważ wiedzę można zdobywać w różny sposób. Wystarczy po prostu przeczytać wszystkie te książki, które tutaj są i będzie można samemu zrobić sobie plan finansowy. A ponieważ od czegoś trzeba zacząć, to na początek proponuję to, co jest tutaj. Seminarium przygotowaliśmy z Andrzejem Mańką, czyli na początek jego książka Jak o finansach myślą bogaci. W tej samej serii wyszła moja pod tytułem Jakie decyzje finansowe podejmują bogaci. To jest takie podstawowe wprowadzenie w języku polskim, które da ogólny obraz sytuacji. Kiedy już przez to przebrniemy, czeka nas podstawowy podręcznik doradców finansowych, czyli Sidmitra, Planowanie finansowe w praktyce. Do planowania finansowego potrzebna jest również wiedza o inwestowaniu. Herbert Mayer, Wstęp do inwestowania. Ta książka jest akurat po polsku. No i oczywiście coś, co się określa mianem Biblii dla doradców finansowych. Biblia w planowaniu finansowym, Ratiner, książka ma zresztą nawet taki tytuł, prawda? Kiedy się pozna podstawy, warto sięgnąć do takich książek, które mówią już o bardziej szczegółowych aspektach. Oliver mówi na przykład o planie finansowym całego życia. Polecam, warto przejrzeć tę książkę. Kolejne pozycje mówią o tym, jak być samemu swoim własnym doradcą finansowym, albo jak mieć samemu coś w rodzaju takiego przewodnika po finansach osobistych. Loeb mówi o tym, że należy być własnym doradcą finansowym. Prestige o tym, że można mieć przewodnik po finansach osobistych. To jest taka podstawa. Kiedy poznamy tę podstawę, potrzebna jest nam bardzo konkretna umiejętność. Musimy umieć liczyć. Pieniądze zawsze się liczy. No i co musimy umieć liczyć? Musimy umieć liczyć wartość pieniądza w czasie. Musimy umieć podejmować decyzje finansowe i mieć świadomość tych decyzji finansowych w rozłożeniu w czasie. Pomóc nam może w tym Esme Ferber, która mówi o tym, jak kalkulować decyzje finansowe we własnym życiu. Oczywiście ważną pozycją, którą polecam wszystkim, jest instrukcja obsługi komputerów finansowych Hewletta Packarda. To jeden z lepiej napisanych podręczników finansowych na świecie, jaki kiedykolwiek czytałem. Bardzo praktyczny, bardzo dobry. Nieśmiertelny Chris Coffin mówi nam o tym, jak kalkulować i przy pomocy różnych trików pokazuje nam, jak wyciągnąć z komputerów finansowych więcej, niż one są w stanie rzeczywiście normalnie zrobić. Pokazuje różne metody liczenia, dzięki czemu naprawdę możemy obliczać bardzo skomplikowane rzeczy.
Pamela Hall też uczy nas, jak posługiwać się komputerami finansowymi i jak przeliczać przy pomocy kalkulatorów. Jeżeli ktoś jest tradycjonalistą i uważa, że potrzebna jest mu wiedza matematyczna, to polecam Toya. Toy w swojej książce o matematyce finansowej pokazuje wzory finansowe, a więc jeśli ktoś nie chce liczyć kalkulatorem albo komputerem finansowym, może przy pomocy wzorów finansowych programować Excel albo liczyć po swojemu, jak to się pięknie mówi, na piechotę. To jest podstawa. Oczywiście literatura dotycząca zagadnień związanych z planowaniem finansów osobistych to nie tylko książki po polsku i po angielsku. Bardzo ciekawe pozycje są również w języku niemieckim, które głęboko wszystkim polecam. Naprawdę są to dobre pozycje. Persönliche Finanzplanung Schmidta. Bardzo przystępnie napisany podręcznik. Ogromne zasługi w takim uporządkowaniu zagadnień związanych z planowaniem finansowym wniósł do literatury Jörg Richter. Grundsätze ordnungsmäßiger Finanzplanung. Bardzo ważna pozycja i bardzo dobra. I jeszcze jedna, też w języku niemieckim, którą wszystkim polecam, Rolfa Tilmsa, to jest planowanie finansowe w prywatnej bankowości. Financial Planning in Private Banking. Tytuł jest wprawdzie angielski, ale książka jest napisana po niemiecku i ma tutaj dużo różnych ciekawych zasad związanych i z teorią, i z praktyką. To jest podstawa. Kiedy przeczytasz to wszystko ze zrozumieniem, możesz sobie zacząć pisać swoje plany finansowe samemu. Podejrzewam jednak, że zajmie Ci to trochę więcej niż dwa dni. Dlatego też, jeśli chciałbyś mieć wiedzę kompaktową, w ciągu dwóch dni to wszystko, co jest esencją tych książek, dostosowane do podstawowych Twoich celów, powinieneś być na seminarium. Tam nauczysz się ustawiać cel finansowy, czyli zdarzenie życiowe określać w kategoriach celu finansowego. Przypiszesz mu określoną wartość i policzysz wpływ inflacji na Twoje zdarzenie finansowe, bo większość tych zdarzeń finansowych dotyczy przyszłości, dlatego musimy uwzględnić inflację. Nauczysz się dobierać metody i produkty finansowe, które pozwolą Ci zrealizować Twoje cele łatwo, skutecznie i przyjemnie. I co najważniejsze, obliczysz sobie korzyści związane z zastosowaniem planu finansowego. Czyli będziesz wiedzieć, ile funtów, ile złotych, ile euro dzięki takiemu planowi możesz zyskać. Zapraszam na seminarium.